Żyjemy w bardzo ciekawych czasach, gdzie rzeczywiście hasło sztucznej inteligencji nie schodzi z pierwszych stron gazet i, i istnieje w każdej rozmowie, w każdej rozmowie biznesowej czy zarządu firmy. Jest to o tyle wyjątkowe, że po raz pierwszy zaczęliśmy doceniać, czy zobaczyliśmy naocznie siłę, jaka tkwi w danych oraz w technologii. I ten przyspieszony, można powiedzieć, dla szerszej publiki nieoczekiwany, zaskakujący rozwój technologii sprawia, że zadajemy sobie pytanie, na ile to wszystko jest dla nas bezpieczne, dokąd to prowadzi. I o tym właśnie rozmawialiśmy wczoraj w czasie panelu. I firmy, biznes ma bardzo dużą rolę do odegrania właśnie w przygotowaniu nas jako społeczeństwa w sposób odpowiedzialny, żebyśmy w sposób odpowiedzialny korzystali właśnie ze zdobyczy nowych technologii. Ponieważ to biznes dzisiaj ma te środki i wykonuje wiele badań, testów tychże technologii, zastanawia się, jak je monetyzować, jak z nich korzystać, ale robi to również w otoczeniu prawnym, tak, które jest definiowane przez regulatora. I o ile te regulacje e, sprawiają, że przestrzegamy zasad, dbamy o dobro konsumenta, nas wszystkich i o bezpieczeństwo e, społeczeństwa, o tyle też pozwalają nam na, na, na wiele eksperymentów. Ważne jest, żeby nie przeszkadzały i ich nie stopowały, ponieważ żeby nie hamowały, nie hamowały rozwoju. To, co obserwujemy w Deloitte, jeśli chodzi o rozwój technologii, widzimy, że dzieje się on w, na, w trzech płaszczyznach. Z jednej strony cały czas obserwujemy trend upraszczania rozwiązań, upraszczania interfejsów, coś, co pozwala nam w pełni lepiej i łatwiej korzystać z technologii. Z druga warstwa to zwiększanie, można powiedzieć tak kolokwialnie, inteligencji tychże rozwiązań, zdolności, jakby, czy, czy jakość tych obliczeń, inteligencja rozwiązań technologicznych cały czas rośnie. I trzeci obszar to jest wzrost siły obliczeniowej, mocy obliczeniowej tychże technologii. Te wszystkie trzy trendy razem połączone sprawiają, że technologia się rozwija od już ponad stu pięćdziesięciu lat. Stąd to, co teraz obserwujemy, dotyczy głównie interfejsu i uproszczenia korzystania ze sztucznej inteligencji, co dla wielu jest zaskoczeniem i powoduje właśnie obecną sytuację, gdzie musimy się zastanowić, jak sobie z nią poradzić. Data Economy Congress jest wydarzeniem wyjątkowym, ponieważ jest jednym z niewielu cross-sektorowych i w ogóle słowo cross i, i, i jest chyba kluczem do, jakby, kiedy opowiadamy o, o, o tym wydarzeniu, ponieważ mamy z jednej strony wiele branż, wiele różnych funkcji i de facto sztuczna inteligencja, dane są wokół nas, jesteśmy wszyscy w nich zanurzeni i nie ma biznesu, branży czy funkcji w ramach firmy, która nie jest, która nie byłaby dotknięta, czy nie byłaby e, nie przechodziłaby przez swoistą rewolucję w związku z rozwojem technologii. Stąd możliwość podyskutowania w jednym miejscu, zderzenia tych różnych perspektyw i zastanowienia się, jak je razem łączyć, żeby wypracować więcej synergii i łączyć te wszystkie różne perspektywy, jest bardzo cenna i serdecznie zapraszam. Cieszymy się, że jako Deloitte jesteśmy partnerem strategicznym tego wydarzenia.